Cześć wszystkim. Słuchajcie, miałem już ten film nagrać jakiś czas temu. Dostałem płytę od Bogumiła. Adresu nie chcę podawać. Tu jest strona moja. I wiem, że jest tu płyta. Bogumił wysłał mi płytę swoją ze swoimi autorskimi nagraniami. Za co bardzo Bogumił dziękuję. No musimy się dostać teraz do koperty. Miałem to nagrać dość dawno temu, ale wiecie co, zapomniałem przez jakiś czas o tej płycie w ogóle. A mówię tak, no muszę w końcu się do tego jakoś zabrać. Także mogę to, mogę tutaj chyba to w ten sposób. Nie trzeba będzie chyba ciąć. Dobra. Jest, słuchajcie, jest jedna płyta i jest jakaś koperta. Jest jakaś koperta. Tak, bo ja dostałem to przed świętami, słuchajcie. Bogumił, bardzo dziękuję. Przepraszam, że dopiero <laughs> teraz to otwieram. Dostałem kartkę od Bogumiła i dostałem psalmy. Bogumił Rylewicz. Bogumił, bardzo dziękuję. Fajnie. Posłucham dzisiaj. Dzisiaj będę jeździć autobusem w pracy. Posłucham sobie dzisiaj tej płyty. Także Bogumił, jeszcze raz bardzo dziękuję. Słuchajcie, i to by było tak na tyle. Dziękuję bardzo, trzymajcie się. Hejka. Cześć kochani. Słuchajcie, to jeszcze raz ja. To ja. Słuchajcie, obiecałem dla jednego z widzów nagranie filmu o moich znaczkach, które mam od kiedy chyba skończyłem 12 lat. Dostałem pod choinkę klaser na znaczki. Zobaczmy, bo to jest po prostu jak wehikuł czasu. Nie wiem, przez wiele lat nie był otwierany. Kilka lat temu go otwierałem ostatni raz. Wspomnienia wracają, słuchajcie, dostałem pod choinkę ten klaser. Pamiętam, że to był 88 rok. Zresztą tutaj mam też, bo wkleiłem, włożyłem karteczkę.
Karteczkę, za ile był kupiony? 1250 zł, słuchajcie. 88 rok produkcji. I 88, 89 to były takie ostatnie lata. 89, kiedy te znaczki tutaj umieściłem, czyli <laughs> no, kupę lat temu, słuchajcie, kupę lat temu. I te znaczki nie były więcej ruszane, tak? Czyli liczymy, że od 89 roku, kiedy te znaczki umieściłem w tym klaserze, nie były ruszane od 89, 31 lat. Kurczę, jest po prostu wehikuł czasu, słuchajcie, wehikuł czasu. Ja spróbuję może w ten sposób wam pokazać. Nie mam dobrego oświetlenia w domu, dlatego robię to w kuchni. Tu mam taką lampkę i ona właśnie fajnie tu oświetla. Kupę lat. Przynajmniej nie pamiętam kolejnych lat, żebym coś dokładał. Pamiętam, że włożyłem znaczki ze starego klasera, który miałem od dziadka jeszcze. Takie małe były, rozpadające się dwa. Takie grube dosyć. Właśnie te folie właśnie, one tam już popękane były. Nie było tych białych kartek, dlatego tak dostałem ten klaser, bo to był taki okres, że zbierałem. Zbierałem te znaczki. Dużo właśnie jest po dziadku jeszcze. Po dziadku, potem jeszcze tata, potem gdzieś tam się odklejało te znaczki z jakichś tam listów od sąsiadów. No i tak się zbierało po prostu. I to wszystko było w tych starych klaserach. Wszystko umieściłem w nowym, znaczy w nowym, bo tamte czasy, ale klaser jest w idealnym stanie. Znaczy w środku, tak? Z zewnątrz już takie to wyblakłe już trochę jest. To takie troszkę te lepsze kolory, ale tutaj tu widać, że jest wyblakłe. Jeszcze pismo pisałem klaser. Z tej strony też. Pamiętam, że mam nierozerwane te dwie serie tych kubańskich znaczków i pamiętam, że na osiedlu chłopaki chcieli te znaczki, oferowali mi, ale no i to starsi. Nie wiem, tak mi się podobała ta seria, że nie dałem, że tak powiem, ich handlować, bo też inni też zbierali znaczki i ci co starsi, to cwańsi, to próbowali wcisnąć byle co za coś fajnego. Pamiętam, że czym człowiek młodszy był, jak ten klaser miałem, nie wiem, mając tam 8 lat, to popełniałem jakieś tam błędy, brałem jakieś byle jakieś znaczki i dałem się po prostu zmanipulować starszym kolegom z klatki. Wiadomo, jak to było za dzieciaka. I Ale jest kawał pamiątki, kawał historii, słuchajcie, związane z tym klaserem. Także dzięki, słuchajcie, jakby to było na tyle. Pozdrawiam, hej.